Top Secret. Nie będziesz chciał zdjąć.
Rozpoczynamy zawody. Prać każdy proszek potrafi. Ale śnieżną biel dają tylko niektóre.
Ona pewnie używa droższego proszku.
Ależ skąd?
Tak właśnie pierze Rex.
Rex z aktywnymi perełkami usuwa nawet uciążliwe plamy za niewielkie pieniądze.
Rex. Sprytny sposób.
Na pranie.
Jakość firmy Henkel.
Nasz ulubiony jogurt to Jogobella. W każdym kubku znajdujemy podwójną przyjemność.
Sot Jogobella jest podwójnie owocowa. Owocowy jogurt, a do tego ekstra duże kawałki owoców.
Smakuje im podwójnie dobrze. Moja rodzina jest tego warta.
Sot Jogobella. Zasmakuj tej różnicy.
Witamy na Red Sea Riviera Egiptu, gdzie zawsze świeci słońce, każdego dnia, każdego roku.
Wow, wygląda super! Tak, zróbmy imprezę na otwarcie.
Mega imprezę.
Hmm? Przebierzmy się.
Właśnie.
Ale a, a może...
Może za piratów?
Zaraz.
Co?
Brazylijską. Wiem, diabły i anioły. Brazylijską.
Gdy masz przyklapnięte włosy, brak ci pewności siebie? Czujesz się niewidzialna. Nowy Sunsilk Volume Plus, zwiększający objętość włosów. To twój efekt push-up. Nowy Sunsilk Volume Plus. Efekt push-up dla włosów.
Najsilniejsi mężczyźni w kraju przyjechali do Wrocławia. Mariusz Pudzianowski chciał im udowodnić, że wciąż jest najlepszy. Konkurenci starali się wydrzeć mu zwycięstwo. Czy ktoś był w stanie naprawdę zagrozić mistrzowi świata? Siłacze. Dziś o szesnastej pięćdziesiąt w T V N. Pascal ugotuje.
Gazpacho melonowy.
Potrzebuje
Trzy pomidorów, brzoskwinie.
Dużo ryzykuje.
Jakbym to robił w powietrzu, to jest bardzo niebezpiecznie.
To nie będzie koniec uczty. Pascal dla zawodników Legii Warszawa przygotuje jeszcze spaghetti alla puttanesca i deser z owocami.
Okej, mieszamy tego. Dodam
Pascal, po prostu gotuj. Dziś o osiemnastej w T V N.
Bon appétit de la part de Knorr. Ça va?
Płynęliśmy jednym z największych liniowców świata. W U S A rozpoczęła się kampania reklamowa I T V N, nowego kanału satelitarnego dla Polonii. Przyglądaliśmy się, jak powstawały nowe teledyski Bajmu, Patrycji Markowskiej, Magdy Fam. Podziwialiśmy piękne kreacje. Witaliśmy Europę w Teatrze Sabat. Co za tydzień. Jutro o trzynastej pięćdziesiąt w T V N.
Na program i na wiosenną metamorfozę zaprasza Wella, kreator modnych fryzur.
I like that.
Proszę bardzo, gratuluję serdecznie.
W poprzednim odcinku klasę pokazała Kasia. Teraz wiedzą chcą popisać się kolejne dzieciaki.
Co Francuzi podarowali Amerykanom w setną rocznicę uzyskania niepodległości? Co studenci nazywają alma mater? Rektorat, uczelnię, indeks czy akademię?
Kto z nich błyśnie geniuszem? Dzieciaki z klasą. W poniedziałek o dwudziestej czterdzieści w T V N. Dzięki Państwa pomocy sprawiliśmy, że część małych pacjentów Centrum Zdrowia Dziecka leczona jest w znacznie lepszych warunkach. Ale przed nami jeszcze dużo pracy. To miejsce nie powinno kojarzyć się tylko z łzami i cierpieniem. Razem możemy dokończyć to, co zaczęliśmy przed rokiem. Liczy się każda złotówka.
Wysyłając S M S o treści Nadzieja pod numer siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć wspierasz akcję odnowy Centrum Zdrowia Dziecka.
Wyprzedź innych. Wymień olej na Platinum. Wygraj trwałość i niezawodność dla swojego auta oraz platynowe nagrody, a wśród nich między innymi samochód osobowy i sprzęt R T V wysokiej klasy.
Czerwone wino. Sok. Kawa. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy. Piana z aktywnym tlenem wnika w głąb tkaniny i natychmiast zaczyna działać. Po paru minutach zbierz pianę suchą ściereczką i popatrz, plama po kawie zniknęła. Plama z soku szpeci twoją kanapę? Po prostu spryskaj plamę i zobacz, jak znika na twoich oczach. Nowy Vanish Oxy Action Spray do dywanów i tapicerki całkowicie usuwa trudne plamy.
Uciekasz przed grzybicą stóp? Nieustające swędzenie i pieczenie doprowadza cię do szału? Teraz jest nowe rozwiązanie. Lamisilat, który nie tylko leczy, ale i zabezpiecza twoje stopy. Już nie potrzebujesz dwudziestu ośmiu dni. Lamisilat zrobi to tylko w siedem dni i zapewni stopom skuteczną ochronę przez wiele tygodni. Lamisilat, tylko siedem dni kuracji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobrej kawy bym się napił.
No, ale takiej z mlekiem i cukrem.
Nescafe Classic trzy w jednym. Wystarczy tylko zalać, a łagodny smak kawy z mlekiem i cukrem łagodnie pobudzi cię do życia.
A może śniadanie?
Hmm. Trzy do jednego, że polubisz łagodny smak kawy z mlekiem i cukrem.
Jeden kęs. I już tam jestem. Ogromna przestrzeń. Dziki klimat. I smak wielkiej przygody. Mmm, wszystko w grillowanym smaku dużej kanapki Big Tasty. Big Tasty. Wielki smak w wielkim wymiarze.
Zmieniłam męża na lepszy dzięki Florze Proactive. Od kiedy ją je, cholesterol spadł mu niesamowicie. Już po trzech tygodniach.
Flora Proactive dba o serce, które cię kocha.
Już od trzech dni go nie ma w domu.
Aha. Strasznie się martwi.
Zadzwoń do Pawła.
No i jak?
Nie sądzisz chyba, że jest tu, w Krakowie.
Jakieś wieści?
Zamów nowy abonament Telekomunikacji Polskiej i rozmawiaj za darmo we wszystkie wieczory i weekendy.
Wrócił godzinę temu.
Przyjdź do Telepunktu lub salonu Idea. Rozmawiaj do woli. Telekomunikacja Polska.
Dobrej pogody w czasie prac w ogrodzie życzy producent nawozów Substral. O. Substral. Zadbane rośliny.
Myślała, że może zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, ale zapomniała o jednej ważnej rzeczy. Kiedy raz spróbujesz Goldflakes, chrupiących płatków pokrytych złocistym miodem i orzeszkami, pokochasz ich smak tak bardzo, że nie da się tego ukryć. Jeśli chcesz zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, pamiętaj, tego nie da się ukryć. Nestle Goldflakes, tak pyszne, od razu widać.
I like you. I like you.
Podpaski Bella Perfecta. Z myślą o tobie. Właśnie dla ciebie. Super wybór. Mega jakość. Bella Perfecta. Żyj kolorowo.
O, o tak. To było pełne wrażeń spotkanie na szczycie Przemka i Agaty. Okazało się sukcesem.
Dzieje, Madziu, żyjesz? Madziu, jaka Madziu, Agatko?
Magda musiała odejść. Kto zajmie jej miejsce? Trzy serca. Dziś o osiemnastej trzydzieści w T V N. To będzie największy show Zjednoczonej Europy. Michał w świecie bez granic.
Wchodzimy do Unii Europejskiej. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku. Zapraszam Państwa na ten specjalny program.
Jak Wiśniewscy zareagują na prowokacje ze strony Magdy Fam?
Jestem kobietą, matką jego dzieci i potrafię bronić swojej rodziny. Wydrapię oczy każdemu, kto jej zagraża.
Muzyczną gwiazdą programu będzie zespół Groove Coverage. Dla widzów mamy najnowsze płyty z autografami muzyków. Jestem jaki jestem. Dziś o dwudziestej w T V N. Gdy ją zobaczył, do reszty odebrało mu rozum. Z przyjacielem wybrał się w drogę, by zdobyć serce ukochanej. Obaj starali się zwrócić na siebie jej uwagę. I to akurat im się udało. Olbrzymia dawka głupoty. Jim Carrey i Jeff Daniels w filmie Głupi i Głupszy. Dziś o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć w T V N.
Halo? Cześć, Ewa. Nie, gdzie, w telewizorze? Nie, nic nie wiem.
Kasia robi karierę.
Katarzyna jest autorką książki Wolne dźwięki miłości. Czy dźwięki miłości mogą rozrywać więzi między sąsiadami?
Tomek musi to znieść z godnością.
Mnie ludzie rozpoznają, ja bym zatrzymała się na chwilę między półkami, to by się tłum zebrał. Ty musisz iść.
Ale dlaczego ja?
No, no bo ty jesteś nikim.
Kasia i Tomek. Jutro o dwudziestej w T V N.
Revelation. Nowy zapach dla mężczyzn. Pierre Cardin.
National Geographic prezentuje Hanza śladami pierwszej Unii Europejskiej. Fenickie wraki, odkrywca Titanica rusza na łowy. Birma, gorączka złota w Dolinie Tygrysów. Wizyta na Kubie, Kubie w stanie Kansas. Ponadto w majowym numerze mapa Wielkie Jeziora Mazurskie. National Geographic już w kioskach.
Białe Woda Drób Rosół królewski winiary drobiowo-wołowy łączy w jednej kostce delikatność drobiu
i czarne. i ogień. i wołowina. i siłę mięsa wołowego.
Rosół królewski winiary, bo smak to sztuka łączenia.
Siema Kędzior, kupę lat, poznajesz? To ja mały, słuchaj, Misiek wraca do kraju. Wpadnij do mnie, zbieram chłopaków. Kędzior!
Mały?
Gruby Perez? To ty? Buźka! Misiek!
Wygląd się zmienia. I co z tego?
I Sprite jest ten sam, tylko z nową nalepą.
Dzień dobry. Czym pani usuwa plamę?
Nie bardzo mam wybór. Używam wybielacza.
To co? Próbujemy?
Nie no, co pan robi? Kolor się zniszczy.
Tak jak tutaj. Do kolorowych rzeczy lepszy jest Vanish.
A niby dlaczego?
Bo jest bezpieczny. Nie ma chloru, nie ma ryzyka. Usuwa plamę, a nie niszczy kolorów.
Plamy zniknęły? Kolory w porządku? Podoba mi się.
Vanish więcej znaczy od chlorowych wybielaczy.
Do samego końca. Ekstra.
To znowu ja? Sprzątnęłaś? O, a to co?
To nie brud, to uciążliwy osad z kamienia.
A to co?
To Cilit doskonale usuwa kamień i rdzę. Wystarczy polać, patrz, bez szorowania.
I ten okropny brud też wyczyści?
Tak, to też kamień.
Cilit działa natychmiast. Usuwa kamień i rdzę błyskawicznie, bez szorowania.
A ten zaciek? Ohydna rdza.
Cilit z łatwością usuwa także rdzę.
Rewelacja. Muszę pokazać Joli spod szóstki.
Cilit.
Bez trudu usuwa kamień i rdzę.
Po raz pierwszy w Polsce rosół królewski z dziczyzny. Doskonały do sosów. Rosół królewski winiary. Niezwykły smak i aromat.
Co jest?
Uwielbiam smak krastów o wschodzie słońca. Papryka mocno przyprawiona słońcem. Sam spróbuj. Crunchips Crust. Papryka pełna słońca.
A jak ty wykorzystasz swoją pulę możliwości? Pula rozmów i es em esów bez abonamentu. Pakiet czterysta minut. Jeden grosz za minutę z wybranymi osobami. Motorola z aparatem cyfrowym. Tylko w Plus G S M.
Z najszlachetniejszych kawowych ziaren tworzymy Tchibo Exclusive. Kawę, która pomoże Ci wyrazić najpiękniejsze uczucia.
Surprising me now she will see. On this sweet and lovely day in spring, I'll offer her a diamond ring.
Dziel się swoim szczęściem z tymi, których kochasz. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Masz zbyt wiele na głowie? Twoja nowa pralka Indesit z programami Time for You niezwykle szybko wypierze wszystko. A życie stanie się prostsze. Indesit. My pracujemy, ty masz wolne.
Wyłączyć pompę, kryć się. Co pół godziny pomiar ciśnienia. Osłona! Tu się dzieje coś bardzo niedobrego. Szykuje się wybuch.
Rajską wyspę niszczy wybuch wulkanu.
Jadąc ze mną, zwiększycie szanse doczekania jutra.
Rozpoczyna się walka o przetrwanie. Gdy czas ucieka. Jutro o dziesiątej dwadzieścia w T V N. Oto wzruszająca opowieść o przyjaźni niezwykłego psa i chłopca.
Oddaj mi słuchawki.
Byli nierozłączni. Jeden za drugiego oddałby życie.
Lassie, nie.
Każdy chciałby mieć takiego psa jak Lassie. Jutro o czternastej piętnaście w T V N.
Lay's zaprasza na film w miłym towarzystwie.
Chce spełnić marzenie syna.
Pustynia jest przerażająca.
Jesteśmy no, na środku pustyni.
No wyobrażam sobie.
Masz do pokonania szesnaście kilometrów, jeśli chcesz się stąd wydostać.
O kurczę.
Musi pokonać strach i samotność.
O Boże. Północ, środek pustyni, sama. Gdzie oni są?
Dla ciebie wszystko. Jutro o dwudziestej trzydzieści w T V N. Matka, wojak albo pracuś. Rola z góry ustalona. Każda mrówka się z tym godzi, tylko jedna nie. Szalona. Mrówka Z, amator piwa. Lubi pląsać i flirtować. Przez amory musi teraz na wojenkę maszerować. Gdy powraca w blasku chwały, wciąż apetyt ma na życie. Wiasyr bierze więc księżniczkę, a co dalej? Zobaczycie.
Za mrówki mówią Woody Allen, Sharon Stone i Sylvester Stallone. Mrówka Z. W poniedziałek o dziesiątej dwadzieścia pięć w T V N. Każda mrówka ma swoje pięć minut.
Kiepski jestem w grach słownych.